Literatura, czyste emocje to są zawsze w literaturze i w sporcie, prawda, panie Michale?
Tak, zdecydowanie. Nie wiem, czy w literaturze, w sporcie na pewno. A w literaturze jest jakiś zamysł w międzyczasie, kombinowanie jest.
Zależy, o czym się pisze. O czym napisał Michał Kempa, znany państwu pewnie z wielu różnych aktywności medialnych przede wszystkim, czy też kabaretowych, stand-upowych. Ostatnio również można go spotkać na spotkaniach autorskich dotyczących no, autorów książek, tak? Bo jak tak słyszałem, że jeszcze pisarzy, to pan jeszcze mówi, że to jeszcze nie. To, tak, po trzeciej książce się jest pisarzem, tak?
Nie wiem właśnie, kurczę, po której, tak sam się zastanawiałem ostatnio. Autor brzmi bezpiecznie. Ja taki mam parasol bezpieczeństwa tutaj.
Mhm. Mhm. Ostatni rok lekkiego życia, tak się nazywa ta książka różowa.
Parasol.
Michał Kempa, duży, duży, duży nadruk, większy niż tytuł jest. Myślę, że próbowało wydawnictwo wykorzystać to, że gdzieś tam pana widziano w różnych mediach.
Odbyłem dość długą, skomplikowaną rozmowę z wydawcą, który przekonywał mnie, że ponieważ umówiliśmy się, że książka, to była taka nasza, tak na samym początku tego procesu twórczego, taka umowa, że nie będziemy tej książki traktować jako tak zwaną literaturę celebrycką, co dawało mi jakby takie poczucie, że to, co zostanie wydane, zostanie wydane dlatego, że jest w miarę okej, a nie dlatego, że to ja to piszę.
Mhm.
I na końcu była jeszcze rozmowa a propos okładki. Okazuje się, że w Polsce polski rynek wydawniczy działa tak, że jak na zdjęciu jest okładka, znaczy na okładce, przepraszam, jest zdjęcie autora, w jakiejkolwiek formie ono by nie było, to z automatu traktuje się jako tęże właśnie literaturę celebrycką i to był taki argument, żeby przekonać mnie, że tego nie było tam zdjęcia, ale jak się okazuje, pewne rynkowe, że powiem, jak to nazwać, faktory tutaj zadziałały, jednak to imię i nazwisko jest olbrzymie, a tytuł znacznie mniejszy.
Mhm. A
No trudno, musieliśmy jakoś chyba odpowiedzieć na reguły rynku wydawniczego.
ja się tak zastanawiałem troszeczkę nad książkami wydawanymi już nie tyle przez celebrytów, osoby znane, co stricte przez ludzi, którzy zajmują się kabaretem. I przyszła mi do głowy taka jedna, no nawet nie jedna książka, tylko książki jednego z takich kabareciarzy, o której nikt nie wie, że to jest książka kabareciarza i że on je pisze i o czym one są. I to chodzi o Przemysława.
Chciałem zgadywać z kabaretu Moralnego Niepokoju, tak, już miałem to na końcu języka i tak właśnie chciałem się wyrwać, że ja wiem, o kogo chodzi.
No właśnie. No to proszę powiedzieć, Przemek Borkowski.
No tak, bo chodzi o nazwisko. <laughs> Ja to tak się przepytujemy.
Mhm.
Przemysł, Boże, tak, przepraszam.
Borkowski.
No ale...
Tak, i on pisze kryminały. Michał Kempa nie napisał Nie zebrał w książce swoich stand-upów.
Nie, nie, nie. No ale myślę, że bliżej moja książka jest do stand-upów niż literatura Przemysława Borkowskiego, na przykład do treści czy występów kabaretu Moralnego Niepokoju, którego jest członkiem.
Mhm.
Tak? Tam ten rozdźwięk jest chyba jeszcze większy.
Mhm.
Pewnie też dlatego nikt nie kojarzy jego twórczości pisarskiej z tą kabaretową. U mnie to nie jest aż tak bardzo daleko, ale dość mocno zadeklarowałem chyba na pierwszych stronach, żeby nie łączyć tej książki ze stand-upem bezpośrednio. Ja sam w ogóle tego stand-upu tak do końca nie lubię i jakoś tak się od niego tożsamościowo, że tak powiem, odsuwam. No ale nie są to...
Oj, ale trochę poczytamy sobie o stand-upie, nawet amerykańskim, nawet w Stanach Zjednoczonych w 2010-2011 roku.
Nie, tak. Mhm. Trochę tak. No to nie tyle o stand-upie, co o moich próbach jakby zaistnienia w tym światku stand-upowym albo takiej styczności mojej ze stand-upem, może tak.
Mhm. Mhm.
Ten stand-up był dookoła mnie gdzieś tam jest cały czas przez te ostatnie 10 lat.
Mhm.
No ale książka, znowu trochę wrócę do tego takiego pierwotnego zamysłu a propos tego, co ja w ogóle miałem pisać tutaj. To pierwsza taka sugestia ze strony wydawnictwa to była właśnie trochę taka, a żeby to był może taki zbiór anegdot dotyczących tego, co jest tam na scenie, poza sceną, wokół sceny. No i ja dość kategorycznie odmówiłem, no bo takich książek rzeczywiście jest mnóstwo, to znaczy ktoś znany z jakiejś formy działalności scenicznej opisuje historię wokół tejże sceny i no wtedy rzeczywiście z automatu pojawia się wielkie zdjęcie autora i te zdjęcia zresztą są podobne.
Tak. Robert Górski, jak zostałem premierem, tak? Czy jak zostałem prezydentem?
Też, ale to takich książek jest całe mnóstwo.
Pytam.
No to prawie każdej i nie, by też no nie łudźmy się, one są jakimś tam sposobem na kapitalizację tego, że prawda, no występuje się na scenie, coś tam się jeszcze robi, no to jeszcze można książkę machnąć.
Tak.
Prawda? Nie ujmując tym książkom, ale pewnie no tak trochę jest.
Ale tak jak, panie Michale, to tak jak pan mówi, jest to zbiór anegdot.
No.
Jak ktoś lubi kabaret Hrabi, to wychodząc z występu tutaj w studiu ma coś dla siebie.
Mhm. Tak, tak. Tak, no to ma coś dla siebie, tak.
I to nie o to chodziło w pana przypadku zupełnie.
No myślę, że nie, bo to nie jest to samo, co robię gdzie indziej jednak.
Mhm. Ale anegdotę, jak pan udziela wywiadu na Kozetce w TVN-ie, czy w Polsacie, już nie pamiętam, w TVN-ie, tak?
Mhm. No.
To jednak nie podarował sobie pan. Jest.
Anegdoty jak udzielałem. Znaczy to jest anegdota, to jest trochę rozszerzona anegdota, bo tam się jednak dość dużo dzieje w mojej głowie też, tak.
No. Opowieść, tak, opowieść taka.
To nie jest tylko jakby opowieść o tym, co się tam działo na wizji, ale też jak ja sobie z tym radziłem, jak ja postrzegałem to, co się dzieje.
Mhm.
A postrzegałem w taki sposób, który pewnie nie był do końca powszechny. No, nie było tego widać gdzieś tam. Jak ktoś ogląda program telewizyjny, to nie zastanawia się, jaki jest stosunek tego kogoś, kto w tym programie telewizyjnym bierze udział do tego programu.
Mhm. Mhm.
A mój był taki mieszany co najmniej.
I teraz nastąpi moje takie trudne pytanie.
Mhm.
Czy nie boi się pan, że po wejściu w świat literatury, który jest zdecydowanie że tak powiem, nie wiem, biedniejszym światem i takim trochę światem mniej celebryckim, to nie pozwalniają pana z tych wszystkich po prostu TVN-ów i różnych innych?
Mhm. A może ja sam chcę się zwolnić. To <laughs> może to jest tak, że już...
<laughs> Troszeczkę pan właśnie tam opowiadając o tym, to tak obnaża, że to tak nie kocha pan tego.
To jest, jak pan słusznie zauważył, ten świat jest trochę mniejszy, może nie, że biedniejszy, on jest mniejszy i ten wielki świat show biznesu rzadko zagląda do tego świata, więc niekoniecznie osoby decyzyjne dowiedzą się, co ja przeczytałem, co ja napisałem w tej książce.
Czy oni są w tej, ci telewizyjni,
Mm.
ci producenci, bo nie mówię występujący, to oni są w tej grupie nieczytających, bo w Polsce nie czyta 50%, to pewnie są.
Mm. Oni są nie tyle w nieczytającej, co w zabieganej, nie zawsze refleksyjnej, więc jakby oni pewnie książki kupują, gdzieś tam w nie zaglądają i taki jest jakby ich stosunek do nich.
Mhm. Mhm. Tak, a pana stosunek do książek? To znaczy skąd to się w ogóle wzięło, żeby...
On też nie jest specjalnie, że powiem, nabożny, o tak.
Mhm. Mhm.
Ja może przekraczam średnią krajową, ale nawet w tej książce jest chyba takie zdanie, w którym jakby wyrażam pewną wątpliwość wobec tego, czy czytanie wielkiej ilości książek sprawia, że człowiek jakoś lepiej postrzega świat, rozumie, ja by na pewno jest człowiekiem znacznie mądrzejszym, no bo jak przysłuchuję się, notabene w telewizji, ale tylko dlatego, że telewizja jest tutaj pewną formą, dzięki temu mogę zobaczyć pewne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Jak mieliśmy pandemię i programy telewizyjne przybrały taką formę online i nagle ludzie łączyli się ze swoich domów, no to można było niemal codziennie posłuchać albo głupot, albo czegoś, co jest takie około głupotowe, nazwijmy to.
Mhm.
I mówią to ludzie, albo z ust ludzi, którzy są otoczeni książkami. W tle były same książki. Tak sobie pomyślałem, kurczę, no to ci ludzie tyle czytają, a dalej niespecjalnie się różnią od ludzi, którzy w ogóle nie czytają i te ich refleksje no, bardzo często są takie same tak naprawdę.
Tak, właśnie była taka... Weszła. Mhm. Ja mam taką refleksję, wczoraj widziałem, zresztą bardzo mądrze mówił pan, jakiś pan pułkownik czy pan generał chyba, i on miał tą półkę z książkami różnymi, ale kilka było, stało okładkami tak do przodu, <laughs> żeby było widać, że to są jakie książki, sztuka wojny i tak dalej, <laughs> i tak dalej, i tak dalej.
Mm. Mm. Mhm. Aha. Tak. Ja chyba zresztą też widziałem, tak. <laughs>
I to jest po prostu bardzo zabawne, ale to tak sobie funkcjonuje.
No tak, a poza tym są te jakieś takie przekamarzania między politykami, którzy w zasadzie się licytują, kto ma więcej książek. No jest to szalenie jakieś pretensjonalne i jednak jakiś taki rozwój nasz i to, głupio to zabrzmi, ale takie nabywanie życiowej mądrości to musi się dziać na wielu płaszczyznach.
To prawda.
Tu trzeba trochę doświadczenia, trzeba trochę poczytać, a trzeba trochę przeżyć. Jak ktoś cały czas czyta, to też niespecjalnie wiele przeżyje, bo w tym, chociaż z drugiej strony może i nie wiem, no ten gdzieś tam Kant siedział i niespecjalnie podróżował po świecie, a głupi nie był. No to nie wiadomo.
To prawda. No ale warto też jeszcze trochę przebiec i trochę przejechać na rowerze i można wtedy przemyśleć.
O tak, tak, tak. Różni ludzie, różne mózgi, różne potrzeby mają.
Lepiej się układa w głowie czasami. Mhm.
No i
No właśnie, zaraz zapytamy, jak się to ułożyło w głowie w książkę Michałowi Kempie i co to jest za rok, ten ostatni rok lekkiego życia.